Cześć, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku Zagrajmy w Merida Waleczna. Jest to gra z dwa tysiące dwunastego roku, produkcji Disneya, stworzona na podstawie właśnie filmu animowanego. Kto oglądał, to na pewno wie. No i kojarzy właśnie film. Gra już liczy sobie prawie osiem lat, więc nie jest to jakaś premierówka ani nówka. No ale postanowiłem w nią zagrać ze względu, że już dawno kupiłem ją temu, bodajże chyba trzy czy cztery lata temu. No i kupiłem ją w zestawie z innymi grami i tak sobie leżała, leżała. No i w końcu postanowiłem ją odpalić. Za wiele o tej grze nie wiem, gram pierwszy raz, ale oglądałem kilka gameplayów, no i troszkę poczytałem o niej. I premiera tej gry odbyła się dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Jest to taka przygodówka. Zobaczymy. No i jeszcze dostępna była na, była i jest na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy, Wii, Nintendo D S, no i jeszcze na kilka innych platform, więc jest wybór. A my zagramy na PlayStation trzy. No i w grze będziemy musieli pomóc naszej księżniczce pokonać jej wroga, czyli Mordu, który zamienił jej mamę w niedźwiedzia, no i również jej, bra- jej braci. No i będziemy musieli tutaj pokonać różnych właśnie wrogów w poszczególnych lokacjach. Praktycznie nie będę tutaj dużo opowiadał o historii tej gry, bo ona sama nas prowadzi właśnie yy, we wszystkie wydarzenia, jakie tutaj będziemy, będą miały miejsce. No i możemy jeszcze tutaj zajrzeć do dodatków, co tu mamy, opcje. Mamy tutaj wybór jeszcze trudności, sterowanie. Ja już tutaj sobie ustawiłem głośność. Mam nadzieję, że głośność gry będzie dobrze ustawiona oraz efektów względem mojego mikrofonu, żebyście dobrze mogli mnie słyszeć. No i pytanie, jaką tutaj trudność wybrać? Jest to gra dla młodszych graczy, od dwunastego roku życia, od dwunastu lat wzwyż. No ja mam dwadzieścia osiem, więc chyba ja się jeszcze załapię, żeby w to grać. Trudność niska. Lubisz poznawać świat gry i grasz dla zabawy. Wrogowie padają szybko i nie zadają dużo obrażeń. Średnia. Grasz dla zabawy, ale potrzebujesz też odrobiny wyzwania. Wrogowie zadają średnie obrażenia, a do ich pokonania potrzebujesz trochę więcej czasu. Wysoka. Lubisz, gdy gra stanowi wyzwanie. Wrogowie zadają znaczne obrażenia, a do ich pokonania potrzeba sporo czasu. Tr- najtrudniejszy poziom to waleczna. Masz w sobie dość waleczności.
Dobra, gram pierwszy raz. No jest to gra dla dzieci, no ale dobra, dam na niską. Zawsze mogę, myślę, to zmienić. Czasami mogę dać na trudną, a się mogę zdziwić. Chociaż no nie, raczej nie powinna ta gra być trudna, myślę. Zobaczymy, dobra, niech tak zostanie. Nowa gra. Mamy tutaj wybór do strojów. Hmm. Mamy wybór do strojów. Ja bym chyba został przy standardzie. Przynajmniej tak myślę. Ale tyle co wiem właśnie, to ten strój będziemy mogli później jeszcze zmienić w trakcie gry, więc zmienimy, jeśli będzie taka możliwość, a na pewno raczej będzie. No i tutaj będziemy mieli również kilka znajdźków do zbierania. Będziemy zbierać monety. Za te monety będziemy ulepszać naszą postać. Yy, kupywać właśnie w sklepie ulepszenia. Ale najpierw krótkie wprowadzenie w grze. To jest właśnie mama Meridy. <laughs>
Och, gdzież ona jest? Mamo, nie! Wracaj!
No i już mamy na starcie samouczek, jak się poruszać. No tutaj na pewno będziemy mieli zawsze takie samouczki na samym starcie gry. Jeśli chodzi o oprawę graficzną, no nie jest najgorsza. Ale czuję się, abym grał w PlayStation jeden albo dwa.
Mamo, zaczekaj!
W ogóle na PlayStation jeden było bardzo sporo takich właśnie gier z takim kątem kamery, jak mamy tutaj właśnie.
Mamo, zwolnij trochę!
Wciśnij krzyżyk, aby wykonać skok. Gonimy mamę, bo nam ucieknie.
Czy to mama powala te drzewa? Mamo, przestań niszczyć las! Możesz komuś zrobić krzywdę, na przykład mi.
No, potężna ta mama, muszę przyznać.
Mamo, stój!
No i tutaj chyba musieliśmy niestety spaść z tego mostu, czyli most musiał się zawalić. Kolejna historyjka wprowadzająca, więc słuchamy.
Pewnie dziwicie się, widząc, że księżniczka goni niedźwiedzicę po lesie. Ale to nic. Nieczęsto ktoś chwali mnie za dworskie maniery.
Jestem Merida, córa tatusia. Oto on, Fergus, niedźwiedzi król Dan Broch. Nauczył mnie jeździć konno, władać mieczem i strzelać z łuku. Ale faktyczne rządy sprawuje jednak moja mama, królowa Elinor, dyplomatka. Chce, bym zachowywała się jak przystoi księżniczce. Ona mnie nie rozumie i nie chce zrozumieć. Ach, czemu... Czemu nie może być inna?
No i mieliśmy tutaj krótkie wprowadzenie. Podobnie jak w kreskówce, jak dobrze wiem, to też był właśnie tata Meridy Ferguson. Ja tak kojarzę, bo tak zwiastun oglądałem, ale nie oglądałem całego w ogóle tego filmu.
To piękna broń!
Pierwsza broń, którą mamy, jest to miecz. Miecz, miecz ćwiczebny. No i tutaj oczywiście mamy samouczek, jak uderzać mieczem. No i zbieramy pieniążki, za które potem będziemy mogli sobie ulepszyć naszą postać. Podczas gry będziemy mieli właśnie porozmieszczane sklepiki,
Jestem bogata!
w których będziemy mogli sobie właśnie no, rozbudować ulepszenie postaci w ogóle. Ale zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać, te sklepy w tej grze. No i co będziemy mieli do dyspozycji. Mamy więcej kwiatów. Ścinamy wszystkie. A jeszcze nie dodałem, że w grze będziemy mieli również jakieś zagadki. Tutaj łamigłówki, coś takiego. Stań na kamieniach we właściwej kolejności.
Te kamienie chyba do czegoś służą. Może muszę na nich jakoś specjalnie stanąć?
Hmm, tutaj mamy skrzynię.
Łuk!
Łuk zdobyty, łuk ćwiczebny. Dobra, mamy już łuk i mamy miecz. Ale potem będziemy, będziemy jeszcze znajdywać lepsze łuki, lepsze miecze. Kwiaty i inne rośliny można ściąć jedynie mieczem. Czyli rozumiem, że łukiem nie mogę ich niestety Ściąć. No raczej to jest logiczne, bo jak łukiem można ścinać kwiaty.
Kolejne otwarte drzwi.
Mamy kolejne przejście. Tutaj sprawdzimy, ale jednak nie, nie mogę ściąć kwiatów. E, ściąć łukiem. <laughs> Musimy mieczem. Stań na płycie naciskowej. Zaraz staniemy.
O, tarcze. Doskonale wiem, co robić.
Ja się domyślam, co trzeba robić. Ile nietoperków wyleciało. Jest i nasza mama.
Wróć, proszę!
Nie wiem, dlaczego ona ucieka. Podwójnie możemy skakać teraz, w tym momencie, jak widzimy. Podobnie jak w Crashu Bandicoocie, też właśnie był podwójny skok. Kto grał w Crasha, to na pewno wie. <laughs> Mi, mi właśnie ostatnio spodobała się ta, e, ten nowy Crash, Nitro Fueled, e, czyli wyścigi, które możemy pamiętać nawet na PlayStation jeden.
Ile tu skakania?
Teraz właśnie powstał remake. No i oprawa graficzna naprawdę jest świetna. Jeżeli graliście, napiszcie w komentarzach. No ale dla mnie spoko.
Jak mam ją dogonić? Ach, to wszystko przez tę wiedźmę. Błędne ogniki zaprowadzą mnie do chaty wiedźmy. Każę jej odmienić mamę.
No mamy tutaj błędne ogniki.
Mama ułożyła mi życie. Nie dbała o to, czego ja chcę. No więc uciekłam. I tak natknęłam się na chatę wiedźmy. Naprawdę tam stała? A może to ja ją tam sprowadziłam? Zażądałam od wiedźmy zaklęcia. Dałam rozkaz jako przyszła królowa DunBroch. Ach, co za głupota.
I właśnie te krótkie historyjki, które są podczas gry, one nas tak wprowadzają właśnie w historię. Więc fajne to jest. Podążaj za ognikami. Takie mamy zadanie. No i tutaj widzimy, mamy,
Te kamienie są niezwykłe. Ciekawe, czy tata je kiedyś widział.
mamy tutaj sporo właśnie tych światów, które będziemy musieli oczyścić.
Ile ich tu mamy? Z osiem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dokładnie. Podobnie jak w Crashu, <laughs> trójce. W Warp Roomie również były porozmieszczane światy. No ale tam było po pięć i był boss i znowu było pięć i był boss. No a tutaj mamy praktycznie... A w tej grze to nie wiem, czy mamy jakieś bossy. Chyba nie raczej. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo.
Ty! Zmieniłaś moją mamę w niedźwiedzia! To twoja wina!
Moja? Kimże jestem, by odmówić przyszłej królowej Dunbroch?
Zgoda, lecz zwiodłaś mnie.
Ale ma pysk ta wiedźma.
Gniew i nieufność? To jest źródło tego wszystkiego.
Ty nim jesteś.
Nie, dziecko. Twoją matkę przemieniła o wiele, wiele starsza magia. Dawno temu w lesie zjawił się niedźwiedź zrodzony z uporu i braku zaufania.
Mordu!
Tak, bestia nie odeszła. Mordu trzymają przy życiu gniew i egoizm. Wciąż błąka się po lesie, a jego przeklęty duch wypacza moc starych kamieni. Zepsucie wypłynęło z kamieni. Plaga ogarnęła cały las, wskrzeszając wszelkiej maści potwory z czasów minionych. Karpie, mandragory, widmowilki. Wypaczyło też moje czary, których skutki ciężko przewidzieć. Właśnie ta magia więzi twą matkę. Mordu czerpie moc z obelisków, które sam skaził. Gdy pokonasz stwory, oczyścisz kamienie i cofniesz plagę.
Ja? Czemu ja mam to robić?
Bo jesteś najlepszym łucznikiem w królestwie, głuptasie. Nieprawdaż?
Mogę ci ufać?
<laughs> Bez zaufania już nigdy nie uwolnisz matki. Chcesz, aby skończyła tak jak Mordu?
Jasne, że nie. To chyba nie mam wyjścia.
Ach, zapomniałabym. Masz, weź ten amulet. On pomoże ci oczyścić pierwszy kamień. Pędź, szybko! My tu sobie gadamy, a plaga już dotarła do mego domu.
Tak! Odrobina magii ziemi pomoże mi walczyć z potworami.
No i mamy tutaj już pierwszy amulet ziemi. Ten amulet zadaje dodatkowe obrażenia latającym lub mającym korzenie przeciwnikom, a także sprawia, że niektóre obiekty zaczynają rosnąć. No jest to pierwszy nasz amulet. Będziemy mieli cztery, jak widzimy.
Co ja wyprawiam? Te lasy były groźne jeszcze przed nadejściem plagi.
O, kruczek wiedźmy leciał.
Wszędzie tak ciemno.
A chwilę temu było tak...
No już pierwsi wrogowie. Widmo wilki to chyba są, jak dobrze pamiętam, jak ta wiedźma mówiła.
A zatem, skoro z tą polaną się uporałam, to chyba zdołam przywrócić las do normalności. I mamę. Może ta stara wiedźma nie kłamała. Zatem Mordu był w tym miejscu.
Ikony nad bramą poziomu informują o tym, ile przedmiotów znajduje się na danym poziomie i ile z nich udało ci się zdobyć.
Gdy będziesz gotowa, otworzę ci przejście do kolejnych krain. Aby pozbyć się plagi, musisz udać się do wszystkich krain i oczyścić obeliski.
Mm.
Przejdź przez mgłę, a znajdziesz się w zagajniku.
Więc musimy udać się do wszystkich krajów, jak słyszeliśmy wiedźmę, i oczyścić kamienie. I pierwsza tutaj lokacja to zagajnik. I tutaj, jak widzimy, mamy jeden miecz w tej lokacji i trzy gobeliny, czyli te obrazki. A więc myślę, że zrobimy to sobie w kolejnym odcineczku. Pójdziemy właśnie do zagajnika. No i w tej grze pomożemy Meridzie odmienić jej mamę, która została zmieniona w niedźwiedzia przez Mordu. Nie, historia taka sobie, no. No. Gra na razie taka fajna. Tylko nie wiem, czy ten poziom trudności to nie za łatwy, no ale na razie nic nie mówimy do przodu. W tym odcineczku, moi drodzy, to by było wszystko. A już wkrótce kolejny odcinek, na którego was zapraszam. Do następnego razu, cześć!